Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Viking Garage. I tak zanim przejdę do meritum sprawy, chciałem ogłosić, że wkrótce odbędzie się losowanie skrzynki narzędziowej z Roxa dla osób, które najczęściej komentują moje filmy, subskrybują kanał i lajkują. Także dla osób najbardziej aktywnych na moim kanale rozlosuję skrzynkę narzędziową z Roxa. Ok, tyle na wstępie. Teraz już przejdę do całej tej instalacji elektrycznej. A więc tak, instalacja elektryczna pochodzi z wersji europejskiej. Słyszałem, że można taką instalację zaadoptować z Anglika, wystarczy ją tak naprawdę tylko obrócić. Ale nie do końca się z tym zgadzam, ponieważ jest masa roboty podczas przerabiania takiej instalacji, choćby ze względu nawet na kabel zasilający, ten gruby czerwony kabel, który tutaj się znajduje. W momencie obrócenia całej tej instalacji w drugą stronę, ten kabel przejdzie na drugą stronę, a jak wiadomo, akumulator znajduje się tutaj z tej strony, więc na dzień dobry już by trzeba było wypleść ten cały kabel zasilający, żeby go ewentualnie przełożyć. Dodatkowo czujniki z tyłu, jeśli posiadamy czujniki parkowania, również idą po tej stronie wiązki. W momencie, kiedy przerzucimy tą wiązkę na drugą stronę, czujniki będą szły z drugiej strony. No i wszystkie rzeczy po kolei się tutaj komplikują. To samo dzieje się z lampami, z tą instalacją elektryczną, więc tutaj akurat się nie do końca zgadzam z tym, że taką instalację można po prostu przewrócić z lewej na prawą i będzie wszystko ok. Teraz tak, jeśli chodzi o nawigację, no to tutaj z nawigacją tak. Ja mam wpleść zasilanie, to jest tak naprawdę kabel zasilający cały ten monitor, wyświetlacz, który wyświetla nam no, cały ten ekran. Kabel jest ucięty, więc nie rozumiem, mam go gdzieś tutaj wkleić, wlutować do instalacji elektrycznej. Nie do końca się z tym zgadzam, nie lubię takiej roboty. Dla mnie jak już, to będę musiał poszukać schematu, zobaczyć, do której kostki te kable mają być podłączone i po prostu wziąć i jeszcze raz, nie wiem, zobaczyć taki drugi nowy kabel, taki jaki powinien być i po prostu wpiąć go prawidłowo tam, gdzie powinien się znajdować. Oprócz tego muszę wpleść do wiązki tunelu środkowego sterowanie do tego joysticka, którym obsługuje się całą tą nawigację. To jest ta cała wiązka tunelu środkowego. I tutaj jeśli chodzi o wersję angielską czy wersję europejską, jest identyczna. Nie ma żadnego problemu, tak naprawdę tylko wystarczy przełożyć tu zasilanie kluczyka i przycisku start-stop z lewej na prawą. Wszystkie długości kabli się zgadzają, już to zweryfikowałem. No i do tego muszę po prostu wypleść z drugiej wiązki, którą dostałem, zasilanie, sterowanie tym joystickiem i wpleść go tutaj do tej wiązki. Tu akurat nie będzie żadnego problemu, już to mniej więcej sprawdzałem, tak naprawdę wystarczy tylko i wyłącznie wypleść z wiązki, którą dostałem, 4 kable i wpiąć je tutaj do tej wtyczki. Zresztą za chwilę to pokażę. Także nad tym kablem muszę się zastanowić, co mam z nim dokładnie zrobić. Tak jak mówię, nie lubię takiego łatania i kombinowania w instalacji elektrycznej. Wszystko ma być w oryginale. Na spokojnie będę mógł sobie teraz tą wiązkę już pakować do samochodu i od tyłu po kolei wszystko zamykać. Upłynęło oczywiście troszkę czasu, więc już pozapominałem trochę, gdzie, co i jak ma być ułożone, gdzie ma być co przykręcone jakimiś śrubkami, także będę miał trochę zastanawiania się. No i teraz już przerobię tylko sobie na szybko jeszcze tą instalację. Najpierw sobie tą wrzucę do samochodu, żeby zrobić sobie tutaj trochę placu i zajmę się wiązką tunelu środkowego. No i oczywiście czasami warto jest sobie ze starej instalacji angielskiej poodzyskiwać wszystkie te plastyki, ponieważ instalacja, która do mnie przyjechała, tych plastyków już nie posiada, i w tym momencie ta instalacja elektryczna po prostu tutaj sobie lata. A tak to będzie, tak jak to jest w oryginale, postrzypiana na tych wszystkich zaczaskach.
No i tak, instalację elektryczną mam już ogarniętą. Troszkę się na początku zakręciłem, ponieważ przeciągłem sobie wiązkę już do komory silnika. Przy czym przypomniałem sobie, że przed wiązką powinno zostać zamontowane wygłuszenie, dopiero później przekładamy tą wiązkę. Więc cała wiązka Cyrix z powrotem, montaż tego całego wygłuszenia i dopiero później znowu tą wiązkę z powrotem do komory silnika. Już w komorze silnika miałem ją mniej więcej poustawianą, jak ona ma tam mniej więcej lecieć. Na szczęście z drugiej strony jeszcze nie zdążyłem tej wiązki przełożyć, więc za dużo roboty nie miałem. No ale wiązkę ułożyłem. Zakręciłem się troszkę z tym modułem bezpieczników. I tutaj tak, ten moduł na początku myślałem, że ma być zrobiony w pionie, więc po wpięciu wszystkich wtyczek, które się tam znajdują, próbowałem to ułożyć mniej więcej w pionie, żebym wiedział, jak tutaj ta instalacja elektryczna ma lecieć, ponieważ nie do końca byłem pewien, jak to ma lecieć. Więc powpinałem wszystkie wtyczki, zacząłem ustawiać, kombinować z tą skrzynką. No i w żaden sposób ta instalacja mi tutaj nie chciała pasować. Dopiero po chwili przypomniałem sobie, że przecież to nie jest E46, a w E46 skrzynka patrzy w ten sposób i jest otwierana w dół, tylko skojarzyłem sobie, że ta skrzynka bezpieczników była przykręcona na stelażu, więc na szybko w częściach angielskich odszukałem ten stelaż i w momencie, kiedy już przymocowałem ten stelaż, przykręciłem go, on jest przykręcany na dwie dziesiątki od dołu i u góry jest strzeliwany w taką blaszkę, w taką blokadę. W momencie, kiedy ustawiłem ten moduł tak jak ma się znajdować, w tym momencie instalacja elektryczna sama się tutaj ustawiła. Jeszcze nie do końca jestem przekonany, jak to tutaj ma lecieć z boku, ale myślę, że w momencie, kiedy włożę już ten dywanik, wszystko tutaj się wyjaśni. Nie jestem po prostu pewien, jak to tutaj ma lecieć, jak to leci w BMW. Z drugiej strony nie było żadnego problemu z wiązką, ponieważ te plastiki wszystkie same, można powiedzieć, prowadzą te kable. Wiązka już w jakiś tam sposób była też powyginana, więc ona się to po prostu tam sama ułożyła, więc została tam ułożona. Jeden kabel tam jeszcze jest do wyjaśnienia, nie wiem, gdzie on dokładnie ma lecieć, ale w momencie, kiedy założę ten dywanik, to już będę sobie na spokojnie to wszystko tam układał. Teraz zostało mi jeszcze tylko pozbyć się przewodu do sprzęgła. Więc za chwilę wezmę się za demontaż tego, jak tylko się pozbędę tego przewodu z Anglika, ze sprzęgła. W tym momencie zaczynam wkładać dywanik, no i będę zajmował się już instalacją elektryczną, która leci po tunelu środkowym. Tutaj też nie do końca pamiętam, jak ta instalacja ma lecieć.
Więc teraz na spokojnie biorę się już za demontaż tego sprzęgła. Za chwilę będę wrzucał dywanik. No i zajmę się już powoli montażem całego tego układu hamulcowego, czyli pedałów sprzęgła, jak już będę miał i hamulca, jak już będę miał to zdemontowane. I robota na chwilę obecną ucieka. Bardzo fajnie się to wszystko składa. Jest to, można powiedzieć, jeśli ktoś ma zacięcie do mechaniki, bez żadnego problemu ogarnie przekładkę takiego Anglika. Nie ma tutaj nic skomplikowanego. E46 to było auto naprawdę skomplikowane, jeśli chodzi o przekładkę E92. Na chwilę obecną wszystko jest przyspawane, wszystko jest przystosowane do przekładki, nie trzeba żadnej, nawet jednej śrubki wspawywać. Także naprawdę auto składa się bardzo przyjemnie. Jestem pełen podziwu, jeśli chodzi o model E92. No i tak, biorę się teraz już za wplatanie nawigacji do instalacji elektrycznej i na początku powiedziałem, że to jest wiązka tunelu środkowego. Błąd. Mój błąd, przyznaję się. Nie do końca to sprawdziłem. Teraz po rozłożeniu tej całej instalacji tak naprawdę to jest instalacja, która znajduje się na górnej części kokpitu. Tutaj znajduje się system start-stop i jest podłączenie do jednego z modułów z jednej strony. Tutaj znajduje się podłączenie do bezpieczników, do modułów z bezpiecznikami. I tutaj znajduje się podłączenie do poduszek powietrznych pasażera. Także instalacja, zapomniałem, że podczas wyplatania z górnej części tego całego wzmocnienia była wypinana instalacja elektryczna. Także przyznaję się, zrobiłem błąd. Ta instalacja znajduje się na górnej części kokpitu i do tej instalacji należy wpleść wtyczkę, która znajduje się tu w tej starej instalacji. Należy wpleść wtyczkę ze starej instalacji i to jest ta wtyczka, tak naprawdę to jest wtyczka, która zasila monitor, czy tam powiedzmy wyświetlacz, który znajduje się w górnej części kokpitu. A ten kabelek, który dostałem, już gdzieś go sprzedałem, tu jest, a ten kabelek na 99% jest właśnie podpięty do sterowania, do tego joysticka, który znajduje się w środkowej części konsoli. Także nad tym kablem będę się musiał zastanowić, gdzie go dokładnie wpleść. Jak tylko znajdę sobie schemat elektryczny, to zajmę się tym wplataniem do instalacji elektrycznej. A teraz po prostu już na spokojnie przepnę sobie te wszystkie kable i ułożę już sobie tą instalację u góry na kokpicie, tak żeby systematycznie uciekać z tą robotą. A więc tak, Najlepiej jest ze starej instalacji zacząć rozwijać tą taśmę, która tutaj idzie, tak żeby mniej więcej wyciągnąć sobie tą instalację, która się tutaj znajduje. I ona leci do tej wtyczki, która znajduje się przy bezpiecznikach. Tutaj są te kable. Bardzo fajnie się to rozbiera, tak naprawdę wszystko jest bardzo fajnie zmontowane. Z wtyczki po prostu tu jest taki mały ząbek, trzeba ten ząbek nacisnąć, wyjeżdżamy całą tą wtyczką. I teraz tutaj są takie malutkie ząbki, które zabezpieczają przed wypadnięciem pinów i wystarczy tylko delikatnie śrubokrętem wcisnąć, wyciągnąć ten pin i po prostu wpiąć go do instalacji, do której dokładamy tą nawigację. O, to jest to moje gniazdo, do którego muszę to wpiąć. I tak jak wspomniałem, bardzo fajnie się to rozbiera. Tutaj może najpierw sobie jest, mam już wyciągnięte. Najprościej po prostu jest sobie, żeby nie komplikować sobie sprawy z liczeniem pinów i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy sobie tylko przyłożyć jedną kostkę do drugiej, popatrzeć, które piny musimy przepiąć i po prostu po kolei je wypiąć i wpleść ją z powrotem do tej instalacji, do której dokładamy ten monitorek. No i tak, teraz mam już to zrobione prawidłowo, tak jak to powinno być zrobione, czyli ze starej instalacji jest wypięte zostały kable i zostały wpięte do instalacji, która zostaje u mnie w samochodzie. Teraz mogę już na spokojnie to wszystko zaizolować taśmą po kolei, jak to leci. Oczywiście jest jeszcze jedna mała rzecz do zrobienia, a dokładnie mówiąc, kabel plusowy zasilający trzeba po prostu wlutować gdzieś tutaj w wiązce, ale to w trakcie rozwijania wyjdzie mi miejsce połączenia tego kabla zasilającego i tutaj muszę przynieść lutownicę, to jest jedyny element, który trzeba po prostu wlutować. Oryginalne kable są po prostu zgrzane w tym miejscu, nie są lutowane, a dokładając instalację po prostu trzeba do tego punktu takiego powiedzmy zbornego, gdzie te zasilanie się rozchodzi po całym samochodzie, czy tam powiedzmy po całym tym kokpicie, trzeba po prostu dolutować ten kawałek kabla.